Cześć, z tej strony Zuzanna, a to są moje książki i zapraszam Was na film, w którym pochylimy się nad tematem pseudonimów literackich, bo rzeczywiście znanych nazwisk, które prawdziwymi nazwiskami autorów nie są, jest bardzo, bardzo dużo. Ja jako że sama niedawno zmieniałam nazwisko i mam pewne dylematy w związku z tym, w związku z moim pisaniem, no to postanowiłam przygotować pewien materiał na temat właśnie znanych i lubianych autorów, o których prawdopodobnie nie wiedzieliście, że piszą pod pseudonimem. Powody, dla których autorzy decydują się na tego rodzaju zabieg, jest kilka. No, przede wszystkim dla części to oznacza zachowanie anonimowości. Dla części autorów to jest po prostu rozdzielenie swojej tradycyjnej kariery tym, czym się zajmują, od pisania, co robią zazwyczaj jako hobby i dopiero później, że tak powiem, cokolwiek z tego pisania wychodzi. Dla niektórych autorów, którzy piszą bardzo, bardzo dużo, jest to możliwość sprawdzenia, czy sprzedajemy już teraz książki tylko i wyłącznie nazwiskiem, czy nadal treść jest wspaniała, czy też nie. No słuchajcie, tych powodów jest bardzo, bardzo dużo. Przejdziemy przez nie, przejdziemy przez kilka nazwisk, o których pewnie może nie wiedzieliście, że są synonimami, bo wydaje mi się, że to jest to bardzo... pseudonimami, przepraszam, bo wydaje mi się, że jest to po prostu bardzo ciekawy temat. No słuchajcie, na początek literatura światowa, bardziej klasyczna, później przejdziemy do literatury polskiej klasycznej, no i na końcu do współczesności. No więc słuchajcie, po pierwsze George Orwell, jeden z bardziej czytanych autorów na świecie, tak naprawdę Eric Arthur Blair. I on pseudonim dla siebie wybrał ze względu na to, żeby właśnie móc odseparować swoje życie literackie od życia prywatnego i uniknąć pewnego związku z rodziną. No przez to też, że pisał na tematy polityczne, jakby no krytykował totalitaryzm i w swoich książkach pisał też eseje polityczne i chciał uniknąć jakichś konsekwencji dla swojej rodziny z tej okazji i też osobiście częściowo dla siebie, stąd też pseudonim George Orwell. No słuchajcie, ciekawa rzecz, Mark Twain. Mark Twain to jest w ogóle fajny pseudonim, ponieważ kompletnie nic nie jest związane z prawdziwym nazwiskiem autora. Samuel Langhorne Clemens, moi drodzy, to jest Mark Twain. No i słuchajcie, ten pseudonim pochodzi z żeglarskiego żargonu w języku angielskim.
Gdzie Mark Twain oznacza głębokość dwóch fatomów. Cokolwiek to znaczy, jakakolwiek to jest głębokość, to ja Wam nie powiem. Natomiast no, przez to, że on pisał takie opowieści z humorem, to pisał je rzeczywiście pod pseudonimem. No, najbardziej znane to przygody Tomka Sawyera. Później jeden również z większych może zaskoczeń dla Was, no to słuchajcie, George Eliot. I mimo tego, że u nas, że tak powiem, nie najbardziej popularne są te nazwiska, te książki tego autora, no to, bo to na przykład Środek Świata czy Milczące Kobiety, no to kto by się spodziewał, że za George'em Eliotem stoi kobieta, ponieważ to była Mary Ann Evans, która pisała powieści takie bardziej realistyczne. No i słuchajcie, przybrała męski pseudonim ze względu na to, żeby jej powieści były traktowane poważnie w bardzo męskim świecie literatury w tych czasach, w których żyła, a to był XIX wiek, druga połowa XIX wieku, kiedy te książki wychodziły. No i rzeczywiście, szczerze mówiąc, literatura wtedy była bardzo, bardzo męska. Literatura nadal jest zdominowana przez męskich autorów, tak w zasadzie do początku XXI wieku. Potem troszeczkę sytuacja się polepsza dla kobiet, ale generalnie nadal trudno, łatwo nie jest. O czym też świadczy na przykład to, że Joanne Rowling, autorka Harry'ego Pottera, właśnie też jakby została poproszona o to, żeby pisać J.K. Rowling, żeby brzmiało bardziej jak nazwisko mężczyzny niż nazwisko kobiety. Także kobiety, swoją drogą jest kilka opowieści w historii takiej literatury popularnej, gdzie rzeczywiście podejrzewa się, że autorkami właściwymi danych książek są kobiety, albo zupełnie po prostu podszywające się pod mężczyzn, albo na przykład wychodziły te książki pod imieniem i nazwiskiem męża, żeby mogły osiągnąć po prostu sukces. Natomiast takie rzeczy jest bardzo trudno udowodnić w tym momencie, więc aż dzisiaj w to nie będziemy wchodzić. No i słuchajcie, jeżeli chodzi o polskich autorów klasycznych, teraz do tego przejdziemy. No i jednym z takich nazwisk, które w najbliższym czasie będziemy słyszeć bardzo często, no to na pewno Bolesław Prus, który, no bo Lalka wychodzi chyba dwa razy w przyszłym roku, dwie adaptacje filmowe, po co, nikt nie wie, no ale dobra. No i słuchajcie, Bolesław Prus tak naprawdę nazywał się Aleksander Głowacki.
No i ten Prus, to nazwisko w tym pseudonimie miało pochodzić od herbu rodzinnego. Tak samo Stefan Żeromski nie nazywa się Żeromski, autor Przedwiośnia między innymi. I tutaj on wybrał pseudonim, korzystając z nazwiska matki, ponieważ sam nazywał się Koralewski. Także był Stefanem Koralewskim, ale publikował jako Stefan Żeromski. Także to jeżeli chodzi o takie nazwiska polskie, klasyczne. No i teraz słuchajcie, przejdźmy już troszeczkę do czasów współczesnych. Te pseudonimy są coraz bardziej popularne. No słuchajcie, Stephen King również pisze pod pseudonimem, jest to Richard Bachman. No i King twierdzi, że użył tego pseudonimu, aby wydawać więcej książek niż pozwalał na to mu kontrakt wydawniczy i sprawdzić, czy sukces właśnie zależy tu od jego nazwiska w pewnym momencie, no bo wiecie, jakby no Stephen King stał się, że tak powiem, bardzo rozpoznawalnym nazwiskiem i wystarczyło King na okładce teoretycznie, żeby książki sprzedać, no więc on w ten sposób chciał sprawdzić, czy ten sukces rzeczywiście nadal mu się, że tak powiem, czy osiągnąłby sukces bez swojego nazwiska również. No to jest takie właśnie ciekawe, żeby w ten sposób sprawdzać siebie po wielu, wielu latach, szczególnie jak się osiągnęło sukces. Ja mam wrażenie, że osoby, które są no, osobami sukcesu, a nadal mają wątpliwości, to są takie osoby, które rzeczywiście na ten sukces najbardziej zasługują, bo są bardzo świadome tego, gdzie są, nie uderza woda sodowa do głowy, wiecie, o co chodzi, nie? No i tak samo też J.K. Rowling w związku z potężną sławą Harry'ego Pottera, w momencie, kiedy zaczęła pisać swoje kryminały, no to zaczęła publikować jako Robert Galbraith. Także cała ta seria nowa o Cormoranie Strike'u, ja akurat pierwszy tom też czytałam, to właśnie, żeby móc odciąć się od sławy Harry'ego Pottera i też rzeczywiście na początku, bo teraz już jest na okładce napisane, że to ona, ale pierwsze tomy rzeczywiście były wydawane no kompletnie, wiecie, pod tym pseudonimem, anonimowo pod tym pseudonimem. No a później, że tak powiem, sprawa się rypła. No i jeszcze ciekawa rzecz, teraz mówiąc dalej o współczesności, książka, która może się sławą raczej tą negatywną, szczególnie później, no zaszczyciła, to 50 twarzy Greya i jak wszyscy wiemy, na okładce jest E.L. James, natomiast autorka nazywa się Erika Leonard. No i to wiecie, chodziło o to, żeby miała trochę spokoju w prywatnym życiu, ponieważ też pisała rzeczy, no takie, no wiecie, no erotyczne, nie? Więc jakby, żeby na ulicy, że tak powiem, nie być kojarzoną z, czy w banku, czy u lekarza z Greyem, no to tego rodzaju pseudonim no, wybrała dla siebie. Ciekawą sprawą jest również Elena Ferrante, czyli właśnie autorka tej słynnej serii czterotomowej neapolitańskiej. To jest jedna z bardziej sławnych pisarek włoskich z XXI wieku i słuchajcie, to jest pisarka, która pisze absolutnie anonimowo. Nie wiadomo dokładnie, czy wiecie, jest 8 teorii, nie będę ich tutaj przytaczać, bo szkoda na to czasu. Natomiast ta kobieta, bo tyle wiemy, że to jest kobieta, chociaż też różne są, że tak powiem, różne są teorie, no to wszystkie te książki napisała absolutnie absolutnie anonimowo i do dzisiaj, że tak powiem, no wydawca wie, kto to jest. Nie udziela wywiadów, chyba jakieś tylko mailowe, wiecie, wiadomo, nie? Nie jest zaangażowana w żaden sposób w promocję tych książek, żadnych paneli, żadnych spotkań z czytelnikami, nie ma nic. Jest po prostu ta literatura jest sama i wszystko, co Elena Ferrante chce nam powiedzieć, jest na łamach tych książek. Nie jest zainteresowana w ogóle swoją sławą, czy tą możliwością tej sławy, którą ostatecznie zdobyła, bo tego też wiedzieć w momencie nie mogła. Także to jest, wydaje mi się, takie ciekawsza sprawa, dlatego że właśnie no tutaj faktycznie nadal nie wiemy, kto to jest i cały czas jest taka tajemniczość i wiecie, sfera domysłu. A jeżeli chodzi, słuchajcie, o nasz rodzimy ogródek, no to chyba teraz najsławniejszą osobą, która pisze pod kilkoma pseudonimami, jest oczywiście Remigiusz Mróz, który pisał już wiele lat temu pod pseudonimem Ove Logmansbo. I to były trzy powieści. To były też powieści kryminalne i tutaj się stylizował jako kryminał skandynawski, mimo tego, że to były jego książki. No i oczywiście od dobrego roku no, są, że tak powiem, spekulacje na temat tego, czy jego debiutem Jeżeli chodzi o literaturę piękną, nie była powieść Jakuba Jarno i to szczerze mówiąc nieoficjalnie, ale wczoraj potwierdził, że to są jego książki. No i tutaj już są dwie książki i to jedna z nich to jest Światłoczułość, to był ten debiut, a druga to Kontury, która miała wejść wczoraj, natomiast no, wyprzedała się w przedsprzedaży, więc będzie miała swoją premierę za tydzień, taką oficjalną, że fizycznie będzie w księgarniach wszędzie. Także to jeżeli chodzi o Remigiusza Mroza. I to też jest ciekawe o tyle, że z jednej strony on sprawdzał właśnie ten skandynawski kryminał pod innym nazwiskiem, po prostu będąc w tym samym gatunku i po prostu sprawdzając, czy jak jego literatura jest przyjmowana poza Chyłką. Natomiast teraz wykorzystał pseudonim po to, by po prostu napisać coś w zupełnie innym gatunku literackim. To też się zdarza i rzeczywiście, jeżeli chodzi o te pseudonimy artystyczne, no to to jest takie, wiecie, bardzo, bardzo z jednej strony ciekawe, z jednej strony ma to jakąś nutę tajemniczości, z drugiej strony, no wystarczy wpisać w Wikipedię i wszystko wiemy. No, także jest to takie, no nie wiem, trochę mam wrażenie czasami jako marketing wykorzystywane, czasami właśnie dla tej ochrony prywatności. Tych motywów jest wiele. Natomiast jest właśnie sztuka jest jedną z takich niewielu miejsc, gdzie nie dość, że te pseudonimy są bardzo, bardzo, bardzo często występujące, szczególnie na przykład w muzyce czy w aktorstwie, no to w literaturze również. No i rzeczywiście przede wszystkim są akceptowane i nie ujmują autentyczności sztuki, jaką dana osoba tworzy. I to jest fajne, bo tak naprawdę w żadnej innej branży no, nie ma takiego zjawiska tak naprawdę. A już na pewno to jeżeli, no to to jest coś, co dzieje się bardzo, bardzo wtedy już anonimowo. A tutaj nie dość, że te pseudonimy są z czasem odkrywane i że tak powiem można się dowiedzieć, kto to tak naprawdę, no to jeszcze są tak powszechne. Natomiast zawsze pozostaje ta tajemnica związana z osobami, które piszą pod pseudonimem, a my po prostu jeszcze o tym nie wiemy, że to jest pseudonim, a nie faktyczne imię i nazwisko danego autora, bo zakładam, że ktoś tutaj w tą anonimowość troszeczkę lepiej potrafi grać i że są nadal książki, które no, są pod fałszywymi imieniami i nazwiskami i kiedyś może się dowiemy, a może się nie dowiemy nigdy. To tak jak w literaturze zawsze są otwarte zakończenia, są zakończenia, które wszystko wyjaśniają. No, pseudonimy i tożsamość autora należy często właśnie do tych zakończeń, które no, mają, bywa, że mają drugie dno. Jestem ciekawa, czy zwracacie na to uwagę właśnie, czy lubicie w ogóle właśnie autorów, jakby lubicie się dowiadywać o tym, że czytacie kogoś i wiecie, no brzmi jak na przykład Stephen King albo brzmi jak J.K. Rowling i mówimy, no może to ktoś inny, może to jednak znam się troszeczkę na danym stylu pisania, czy może to mi coś przypomina. No i nie wiem, jaki macie stosunek do tych pseudonimów? Ja też właśnie teraz, że tak powiem, dużo rzeczy rozważam, bo na temat tego, jak ja bym chciała pisać, znaczy no, jak ja bym chciała publikować, bo to pisać to piszę, ale i to też, że tak powiem, jest dla mnie zagwozdka. Także jestem ciekawa, co wy myślicie na ten temat. No i czy planujecie zrobić jakieś śledztwo i na przykład odkryć, kim jest Elena Ferrante. No, jakbyście mieli jakieś info, to dajcie znać. No i co? Ode mnie to tyle, jak zwykle, nie mam zakończenia. Narka!